Pomysł na zorganizowanie tej konferencji wziął się stąd, że razem z Aldoną, czyli Aldona jest razem ze mną w fundacji, to jest wiceprezes fundacji, byłyśmy na kilku konferencjach w Polsce, ponieważ no, mamy, obie mamy synów z autyzmem i jesteśmy bardzo zainteresowane tym tematem. Bardzo nam się te konferencje podobały i postanowiłyśmy, że chciałybyśmy tutaj w województwie pomorskim zorganizować coś podobnego. Ściągnąć tych prelegentów z południa Polski, żeby przyjechali podzielić się tutaj z nami swoją wiedzą. No i tak się zaczęło. Będzie tutaj dużo nowej wiedzy, a postawiliśmy na to, że osobami prowadzącymi te wykłady są również osoby w spektrum autyzmu, czyli najbardziej zainteresowane i jakby no, mają największą wiedzę, jak to jest mieć autyzm, z czym to się wiąże, jak są odbierani przez społeczeństwo, jak te osoby na przykład adaptują się w szkole. Więc głównym atutem tej konferencji jest właśnie to, że wystąpią tutaj osoby w spektrum oraz osoby blisko z nimi związane. Chodzi też o to, żeby w odpowiedni sposób, z takim no, szacunkiem mówić o osobach z autyzmem czy o osobach również z niepełnosprawnościami. Mam nadzieję, że ludzie dowiedzą się, że osoby w spektrum, które nie mówią, na przykład mój syn nie mówi, one tak samo myślą, czują i nawet jeżeli nie, nie pokazują tego po sobie, to dokładnie wiedzą, co się dzieje wokół i słyszą, co się o nich mówi, w jaki sposób. Dla mnie jest to bardzo ważne, żeby ludzie zwrócili na to uwagę, w jaki sposób mówią właśnie o osobach z autyzmem.
Spektrum nie potrzeba. Nie ma nikogo niepełnosprawnego. To jest orzeczenie.